430 osób wzięło udział w niedzielnej akcji Nefrotest w Tarnobrzegu. To właśnie dzięki niej chętni mogli zbadać swoją krew pod kątem chorób nerek. Przez niemalże całą niedzielę tarnobrzeżanie, którzy zgłosili się na badania profilaktyczne prowadzone w ramach akcji Nefrotest, mogli skorzystać z badań krwi pod kątem chorób nerek. Oczywiście chętnych nie brakowało, a osoby, które nie zarejestrowały się na czas, mogły skorzystać z pomocy lekarzy i pielęgniarek, tym bardziej, że odpowiednie skierowanie można znaleźć niemalże w każdej instytucji medycznej czy pożytku publicznego. Również Miejska Telewizja Tarnobrzeg posiada tego typu skierowania.
Rekrutacja odbywała się w dniach 14-15 maja telefonicznie. Na podane numery telefonów pacjenci mogli właśnie się telefonicznie zarejestrowywać. Zgłosiło się 430 osób. Dzisiaj dodatkowo jeszcze 20 osób się zgłosiło, plus zgłaszały się także osoby po skierowania, ponieważ do 2000 osób może w ramach tej akcji się przebadać. Tak, oczywiście, no myślę, że właśnie ta cała akcja propagandowa spowodowała tak wielkie zainteresowanie. Jest to akcja w ogóle ogólnopolska, także ta akcja nie odbywa się tylko tutaj w Tarnobrzegu, ale cyklicznie w ciągu roku w kilkunastu miejscach w Polsce.
Wśród osób, które w niedzielę przybyły na bezpłatne badania profilaktyczne krwi pod kątem nerek, nie zabrakło również przedstawicieli samorządu.
Znaczy myślę, że tak, że zdecydowanie wiele samorządów narzeka, że w obliczu szeregu zadań, które są ustawowo przydzielone jednostkom samorządu terytorialnego, narzekamy my samorządowcy, że zawsze brakuje pieniążków na badania profilaktyczne. Stąd też myślę, że ta inicjatywa w tym przypadku badania na ewentualne schorzenia związane z nerkami jest niezwykle cenną inicjatywą. Zresztą wiele instytucji medycznych działających w naszym mieście organizuje, począwszy od badań słuchu, a dzisiejsza akcja profilaktycznych badań związanych z całym układem funkcjonowania nerek jest niezwykle cenną i myślę, że warto przyklasnąć. Również stąd moja obecność, obecność sekretarza starostwa powiatowego czy innych osób, zachęcając mieszkańców do tego typu badań. No, poprzez takie badania już nierutynowe, niekonwencjonalne, czasem możemy się dowiedzieć o określonych przypadłościach medycznych, zdrowotnych, które w wielu przypadkach mogą ratować nam wszystkim życie.
W Polsce, zgodnie z szacunkami nefrologów, problemy z nerkami ma około 4 milionów osób. Większość chorych nie zdaje sobie z tego sprawy, dlatego też akcja Nefrotest służy nie tylko uświadamianiu, ale również wczesnemu przeciwdziałaniu.